Tychy to stutrzydziestotysięczne miasto na Górnym Śląsku. W Tychach bardzo charakterystyczne są place. Jest ich dwanaście. Znajdziemy je w każdej dzielnicy i na każdym osiedlu. Tu w Tychach swoją siedzibę ma fabryka drzwi, gdzie pierwszy raz spotkali się modelarze. Bo Dominik, jej współwłaściciel, jest modelarzem kolejowym i kolekcjonerem miniaturowego taboru. To dzięki jego uprzejmości możliwe było zorganizowanie kolejnego modelarsko-kolejowego Sylwestra. sto metrów makiety w wielkości H zero i H zero E pozwoliło na zabawę w miniaturową kolej. Na P M M-owe szlaki znów wyruszyły pociągi. Swoją premierę miała budowana przez Czesława makieta Czesina Śląskiego. Był to debiut normalnotorowy, gdyż po Czesinie wąskotorowym pociągi jeździły już podczas poprzedniego sylwestrowego spotkania w Redzie i na imprezie w Kłodawie.
Część tej makiety jest już w letnim wystroju, ale twórcę czeka jeszcze sporo pracy przy wykonywaniu budynków i innych obiektów. Ten betonowy wiadukt jest wierną kopią obiektu istniejącego naprawdę. Na torze normalnym Czesin pełni funkcję przystanku osobowego z ładownią. Naszą imprezę, choć na krótko, odwiedził lekarz. Dominik użyczył Piotrowi swojej nowej lokomotywy Klas sześćdziesiąt sześć, która pociągnęła skład dziesięciu tak zwanych pudernic własnoręcznie zbudowanych przez Piotra. Full metal z lekkim dodatkiem żywicy plus super patyna. Efekt, jak widać, znakomity. W układ makiety zostały włączone również segmenty Bartosza, śląskiego modelarza przyjaciela grupy P M M H zero. Był to fragment szlaku, trzysegmentowy moduł z przejazdem kolejowym kategorii D i myśliwską amboną. Charakterystyczne skałki to oznaka, czyje prace Bartek podpatruje w swoich modelarskich poczynaniach. Ten fragment stał się nową, ładną scenerią dla znanych modeli taboru. O L K pracowała nieustannie, prowadząc lokalne pociągi pasażerskie, a zieloną drogę wskazywały jej semafory posterunku w Roszkowie.
Jak widać, bawili się zarówno starsi, jak i młodsi. Gdy panowie pełnili odpowiedzialne funkcje maszynistów i dyżurnych ruchu, to panie rozpoczęły przygotowania do tej jedynej, niepowtarzalnej sylwestrowej nocy. Stoły zapełniły się zastawą i jadłem wszelakim. Wieczorem wszyscy zasiedli do uroczystej kolacji. Później zabrał głos każdy dorosły uczestnik sylwestrowej zabawy i powiedział kilka słów nawiązujących do tego bądź co bądź nietypowego spotkania grupy P M M H zero.
Czas y, przygotowań, rozmów, ustaleń i wreszcie jest nasz wspólny Sylwester.
Jako organizator powiem tyle, cieszę się, że wszystko działa.
Na imprezę przyjechaliśmy pociągiem, impreza z pociągami, hala, która nawiązuje do kolei i wrócimy stąd pociągiem.
Każda okazja spotkań przy makiecie jest dla nas przyjemnością.
Lokal jest bardzo dobry, sala jest przepiękna, duża, wygodna.
Bardzo się cieszę, że mogłam uczestniczyć w tym Sylwestrze w tym roku.
Jest bardzo sympatycznie. Myślę, że to powtórzę wiele razy jeszcze.
W ten przemiły wieczór życzę wszystkim wszystkiego naj, najlepszego i wszelkiej pomyślności w dwa tysiące piętnastym roku.
Najważniejsi są ludzie. Tak trzymać. Cały rok.
W doborowym towarzystwie zawsze jest super.
No ja właściwie przyszedłem tutaj drzwi robić, ale widzę, fajna impreza jest, wszyscy się świetnie bawią, to myślę, czemu nie, więc...
Dzięki uprzejmości Dominika i Bereniki mamy w Tychach super Sylwester.
Są drzwi do lasu, są drzwi do garażu, a my mamy drzwi do kolei.
Co mam rzec, impreza imprezą, ale najwspanialsze spotkanie.
Ja również dziękuję za zaproszenie, gościnnie tutaj na imprezie w Tychach.
Bardzo się cieszę, że imprezę w tak niezwykłym miejscu udało się dopiąć. Życzę wszystkim wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia, pomyślności w nowym roku.
Podczas wieczerzy było oczywiście krótkie orędzie noworoczne wygłoszone przez Leszka. Można je streścić jednym zdaniem. Niech będzie tak jak dotąd, a nawet jeszcze lepiej. Gdy wszyscy oddawali się konsumpcji, okazało się, że tak jak w bajce, na wieży zostały uwięzione dwie księżniczki. Więc rycerscy panowie żwawo ruszyli z pomocą, jednak zwykła drabina okazała się mało przydatnym sprzętem. Musiał przybyć rycerz na stalowym rumaku.
Po chwili na pomoście znalazły się oswobodzone panie, które po sprowadzeniu na dół nie ukrywały szczęścia. Czas leciał bardzo szybko i wskazówki zegarów zbliżyły się do godziny dwudziestej czwartej. Za chwilę północ i nowy rok. Wystrzeliły korki od szampanów. Były życzenia i toasty, a później wszyscy wyszli na zewnątrz, żeby odpalić race, petardy, rakiety i inne wynalazki chińskiego przemysłu pirotechnicznego. Tak przywitano nowy dwa tysiące piętnasty rok.
Ja mówię, że fioletowy. To będzie fioletowa.
A po północy? Najpierw makiety opatrzone zostały okolicznościowymi plakietkami. To taka modelarska i nie tylko P M M-owa tradycja. Później pociągi wyruszyły na trasy. Osobowy z Zielonej do Tychów, towarowy z Roszkowa do Bytomia.
Dla jednych dzień skończył się, a dla innych zaczął ciepłą strawą. Robert wydobył z pudełek swój tabor, zestawił pociąg towarowy, przejechał nim po makiecie i stwierdził, że to nie to. Natychmiast zostały zorganizowane mini warsztaty modelarskie patynowania modeli wagonów, żeby już więcej nigdy nie świeciły się plastikowym blaskiem. Na wąskotorową część makiety zawitał gość z alpejskich szlaków. To zestaw jednej z austriackich kolejek wąskotorowych. Skład typu push-pull przemierzył szlaki w tej i z powrotem bez potrzeby obiegania wagonów lokomotywą na stacjach końcowych. I tu pytanie, czy tak wyglądałyby obecnie polskie wąskotorówki, gdyby były nie tylko turystycznymi ciuchciami, ale też normalnym środkiem transportu publicznego. Ale hitem spotkania był kawałek Ameryki. Za sprawą Rafała do P M M-owej makiety dołączone zostały jako osobna nitka segmenty szlaku i fragmentu stacji zza oceanu. No i podziwiano, jakże inny niż europejski tabor. Gigantyczne lokomotywy ciągnęły wielkie wagony, trzypoziomowe do transportu samochodów lub kontenerowe, na których kontenery ustawia się w dwóch warstwach. Nas zachwycił zestaw ekspresowego pociągu prowadzonego parowozem. Można powiedzieć gracja i prędkość, a do tego ten pomarańczowo-czerwony kolor lokomotywy i wagonów.
Udało nam się też odnaleźć scenkę rodzajową rodem z Teksasu. Oglądając, fotografując i filmując, nawet się nie spostrzegliśmy, jak minął kolejny dzień spotkania i nastał następny, dzień wycieczek. Najpierw pojechaliśmy do kopalni. Windą w dół, ponad trzysta metrów pod ziemię, w świat węgla, dziwnych maszyn i nietypowej kolejki.
Dużych gabarytów do kamienia przede wszystkim, bo pokład węgla, pokład sześćset dwadzieścia. Tak wyglądają pokłady węgla.
Później była wizyta w Rudach na śląskiej wąskotorówce. Przejażdżka drezyną i pociągiem z klimatyzowanym wagonem w składzie. Na koniec odwiedziliśmy Tyski Browar. Była to wycieczka przeznaczona wyłącznie dla dorosłych uczestników spotkania przy makiecie. Chyba łatwo się domyślić dlaczego. Ale to już tematy na następny filmowy reportaż z naszego sylwestrowego spotkania P M M H zero w Tychach. Tymczasem powróćmy jeszcze na chwilę do kolei w wielkości H zero.